Dobry wieczór. Dochodzi do bardzo silnych napięć między państwem pakistańskim a Indiami. Ten konflikt istnieje już od bardzo dawna między Pakistanem a Indiami. Jeszcze w czasach kolonialnych i Pakistan, i Indie były w jednej kolonii, która należała do Brytyjczyków. Później się rozpadli ze względu na odmienność religijną. Tak jak w Indiach panuje hinduizm, to w Pakistanie panuje islam, muzułmanizm. Dlatego stamtąd wynika ten konflikt. Konflikt wynika także z podziału regionu Dżammu i Kaszmir, który jest bardzo niezgodny nie tylko dla Indii czy Pakistanu, ale także dla innego gracza o bardzo silnej pozycji na arenie międzynarodowej, czyli Chin. W ostatnim czasie jednakże coraz silniejsze są tarcia graniczne między Indiami a Pakistanem. Doszło także do czegoś, co można nazwać starciem granicznym albo prowokacją graniczną w regionie Dżammu i Kaszmir, w wyniku której zginęło aż trzech cywilów. Obydwie strony konfliktu, Pakistan i Indie, nawzajem oskarżają się o winę za to wydarzenie. Należy także napomnieć, że obydwie strony konfliktu są bardzo silnymi państwami, posiadającymi m.in. broń atomową. Chińska Republika Ludowa, tak jak już wcześniej powiedzieliśmy, trzecie państwo, które ma swoje interesy w regionie Dżammu i Kaszmiru, chce zostać mediatorem w konflikcie pakistańsko-indyjskim, który się coraz mocniej zaognia. Następnym tematem wiadomości ze świata będzie konklawe, które już nadeszło w dniu dzisiejszym. W internecie można nawet znaleźć rozpiskę konklawe, jak będzie ono wyglądało. W konklawe, jako że jest to wydarzenie katolickie, są oczywiście wpisane odpowiednie modlitwy dla wybierających kardynałów, a także mszy święte na początek dnia. Kardynałowie mogą bardzo długi czas wybierać, jednakże wiele portali internetowych zwróciło uwagę, że z konklawe na konklawę jest coraz krótsze, ponieważ faktycznie funkcja papieża jest coraz bardziej funkcją duchową i nie ma ona za sobą realnej władzy politycznej w porównaniu z wiekami wcześniejszymi. Dlatego konklawe nie będzie trwało zbyt długo. Dzisiaj jest pierwszy dzień, prawdopodobnie będzie ono trwało jeszcze około tygodnia. Federacja Rosyjska dokonała kolejnego krwawego ataku na Ukrainę, na ukraińskie budynki cywilne w ukraińskich miastach, szczególnie w Kijowie, jednej dzielnic miasta, gdzie zaczęły płonąć w wyniku ataku dronów czy innego rodzaju pojazdów latających bezzałogowych, które zniszczyły obiekty cywilne w Kijowie.
W Federacji Rosyjskiej rozpoczęła się mobilizacja ludności muzułmańskiej, tatarskiej, zamieszkującej Federację Rosyjską, która następnie w legionach afrykańskich ma się udać na afrykański kontynent, aby tam walczyć o mocarstwowość Rosji i o rosyjskie wpływy na świecie. Wcześniej bardzo dużo było tam grup Wagnera, które do dziś tam występują, jednakże po śmierci samego twórcy grupy Wagnera ustało. Rosja i tak nie wycofuje swoich ambicji z tamtego regionu, a zdaje sobie sprawę, że ludność muzułmańska, tatarska będzie o wiele lepsza, ponieważ w regionie Sahelu, gdzie Rosja najwięcej się udziela militarnie, występuje właśnie głównie ta religia. Wiadomości ze świata zakończone.